No jeden z...
No nie wiesz, gdzie idziemy?
Jeden na Małołączniak.
Na Czerwone Wierchy, tak? Na Małołączniak i na co?
Od Małołączniaka.
To jest jeden z Czerwonych Wierchów.
Potem już chwileczkę i wszystko ci powiem.
Na pewno nie wejdziemy na Ciemniaka, bo byśmy musieli...
Ale to mówimy, gdzie idziemy, a nie gdzie nie idziemy.
Ale to ja mówię o Czerwonych Wierchach, bo nagrywam je przecież.
Musisz się wykazać wiedzą.
Będziemy szli z Małołączniaka w kierunku Przełęczy Kondrackiej. To nie po drodze Ciemniak.
Ale żeś zamotał.
No dobrze powiedziałem.
Kościelisko. Wchodzimy na Małołączniaka.
No widzisz.
Później idziemy przez Małołącką Przełęcz. Następnie jest Kondracka Kopa. Potem jest przełęcz pod Kondracką Kopą.
No i tak właśnie mówię.
I schodzimy do Kuźnic.
No.
Najpierw idziemy szlakiem zielonym, potem wchodzimy na szlak czarny, potem na niebieski, a schodzimy z powrotem zielonym.
No ale tak, tylko teraz
Nie, Polacy już nie.
No to już jedz. No tak ładnie wyglądacie.
Już tam niedużo zostało. To trzeba.
2 godziny. 2 godziny do szczytu.
<laughs> Czuję się jak teletubiś. Jak szliśmy w tamtą stronę, to tak nas złapał deszcz i tak wiało, że ja to myślałam, że przyjdę w góry się wyleczyć, a wyjdę jeszcze bardziej chora. Wrócę jeszcze bardziej chora. <laughs> Co? Mama powiedziała, że mam się nie gapić w telefon, bo jest ciemna chmura i może padać. Wczoraj pierwszego dnia nasza wędrówka trwała 7 godzin. Ja wróciłam i nie byłam przygotowana na to, bo bolały mnie nogi w nocy, jak szłam do łazienki i wróciłam, to się popłakałam. Nie mogłam <laughs> nic zrobić. Wczoraj tylko spałam, leżałam, a potem znowu poszłam spać i nie byłam w stanie nic więcej ogarnąć. Więc dzisiaj miałam nadzieję na krótszą wędrówkę, ale jak już będzie trzeba, no to trzeba będzie iść, nie? Nie ma poddawania się. <laughs> No, więc bolą mnie dzisiaj tylko trochę kolana, uda mi odpoczęły. Więc dzisiaj wędrówka ma trwać jakieś 8 godzin. No to może już moje ciało jest zaadaptowane trochę? Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będę umierać i płakać w nocy znowu. <laughs>
Przesadzę, fajnie było. Było stromo, no. Ale inaczej się nie wejdzie na ponad 2000 metrów.
Właśnie schodzimy z Kasprowego. Rodzice poszli na czarnym szlakiem na Przełęcz Świnicką. I sobie zamówiłam kawkę w nagrodę za to, że weszłam na Kasprowy, bo było mi ciężko. No i chciałam jeszcze, kurde, ja tak szybko schodzę, rodzice gdzieś tam są. Ja tak szybko schodzę, bo mi się chce siku. I teoretycznie można było w restauracji zrobić siku, ale trzeba zapłacić 2,50. Jakby za 2,50 to już mi się nie chce. Już bez przesady. Wchodzisz tyle godzin na szczyt, nawet nie możesz zrobić siku za darmo. To jest przesada. Co?
Ty patrz pod nogi.
No przecież patrzę pod nogi.
Pogadasz sobie później.
Jesteś Polanie,
Jesteśmy na Rusinowej Polanie. Idziemy na Gęsią Szyję.
szyję, szyi do Palenicy Białczańskiej.
A z Gęsiej Szyi schodzimy do Palenicy Białczańskiej.
Zajmie nam to około 2 godzin całość. Idziemy, idziemy. Nie zwalniamy.
Ja nie patrzę w górę. Nie kazałeś mi.
Dzisiaj mamy dzień wolny, dzisiaj nie idziemy w góry, tylko idziemy na miasto, na Krupówki. Mama zaplanowała parę fajnych atrakcji, więc idziemy trochę pozwiedzać.
Na helikopter chcesz wejść?
Chodź do góry.
No. No.
Wchodzi do helikoptera Tom Cruise!
No i gdzie polecisz?
Za sterami.
O, <laughs> za stery wsiada sobie.
Marcelina została! Super! Parasol się zepsuł.
Wróciliśmy z Krupówek, o, kupiliśmy pamiątki. <clears throat> Wczoraj tak sobie myślałam, jakby co ja najbardziej lubię w górach. My w góry jeździmy już od kilku lat, praktycznie co roku. No, w zimę jeździli rodzice na narty. Ja akurat jak byłam na studiach, no to nie miałam w tym samym czasie ferii co oni, więc nie jeździłam. No ale od kilku lat jeździmy w góry. 2 lata temu byliśmy w tym samym ośrodku, też tutaj w Tatrach. Rok temu byliśmy w Wiśle. 3 lata temu też byliśmy w Tatrach. Bardzo dużo jeździmy w Tatry. No ale to mi się wydaje, że to, co ja najbardziej kocham w górach, to że one są takie uwalniające i faktycznie moim zdaniem leczą, że jeśli ktoś nie ma pieniędzy na terapię, niech jedzie w góry. <clears throat> Serio, bo mam wrażenie, że przyjechałam tu z takim mętlikiem w głowie i miałam zły mindset. Ale gdzieś tam jak się chodzi po tych górach i ten wysiłek i ma się tak dużo czasu na myślenie, ja tak mam przynajmniej, że nie słucham żadnej muzyki, nie słucham żadnych podcastów, tylko cały czas sobie myślę, jak chodzę po górach, to zmęczenie wchodzi, to po prostu przychodzi się w góry z takim mętlikiem w głowie, a wychodzi się i wszystko jest poukładane. Więc to jest dla mnie super. Mam nadzieję, że też zostawiam tu cały swój mętlik, który miałam w głowie i też w ciele, całą swoją chorobę. <clears throat> Jeszcze troszkę mnie trzyma. No, ale to jest dla mnie niesamowite w górach, że jest ta bliskość z naturą, jest takie, no, połączenie się z samym sobą, też tak myślę, przez ten wysiłek. I też satysfakcja z tego, że się gdzieś weszło, że się coś zdobyło, jakiś szczyt, że zrobiło to moje ciało. To jest fantastyczne. Bardzo lubię ten cytat. To jest chyba Piotra Pustelnika. On jest na pocztówkach czasami. Jeśli ktoś mnie pyta, dlaczego kocham chodzić po górach, to odpowiadam, że ludzi można podzielić na dwa rodzaje. Na tych, którym tej pasji nie trzeba tłumaczyć i na tych, którym się jej nie wytłumaczy.
Więc to mi się wydaje nie jest coś, co można wytłumaczyć, ale naprawdę, jeśli ktoś się źle czuje, albo czy psychicznie, czy fizycznie, to dla mnie góry są odpowiedzią i naprawdę ja odnajduję siebie i swoją duszę w górach. Pierwszego dnia przeklinałam wszystko, dlatego że padało i wiał wiatr i było bardzo nieprzyjemnie, ale mówię to z całym szacunkiem do gór, bo to jednak też trzeba trafić na pogodę. Dzisiaj właśnie było deszczowo, dlatego poszliśmy na miasto, bo w góry no nie jest po prostu przyjemnie, jak jest zła pogoda, ale wczoraj, przedwczoraj i przedprzedwczoraj mieliśmy ładną pogodę w górach, więc wykorzystaliśmy to.
Smokłe kury.
Mama miała zjeść tylko pół. <laughs> To jest to, dzielenie się z mamą na pół, tak.
Dobrze, już nie jem.
Wróciliśmy do domu bezpiecznie, a teraz z bratem na koniec dnia idziemy do kina.